Dzień dobry. Pozwólmy śpiewać wszystkim ptakom. Odwołuję się tu do pięknego motta Henry Van Dyke'a, które brzmi w całości. Pozwólmy śpiewać wszystkim ptakom. Lasy byłyby bardzo ciche, gdyby śpiewały w nich tylko te ptaki, które śpiewają najpiękniej. Te słowa dotyczą zarówno nas, dorosłych, abyśmy jako rodzice i nauczyciele pozwolili dzieciom na wyrażanie tego, co się w nich, co się z nich wynurza, jak i sobie samym, abyśmy realizowali to, co tkwi głęboko w nas, ale uważamy, że to nie czas, miejsce, a przede wszystkim niepotrzebne nikomu, nie mające wartości. To właśnie jest to, co potrzebuje się z nas wydobyć, wyrazić do świata, z czym przyszliśmy. Uwierz w siebie i to, co nosisz w sobie, bo to jest unikalne, a ty masz ten dar przekazać innym z siebie. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam jak zwykle do lajkowania i subskrybowania kanału.